Masz tak? Chcesz być lubiana przez wszystkich? Ja już nie chcę być lubiana przez wszystkich. I wiecie, że zrozumienie tego zajęło mi wiele lat, ale mimo wszystko było warto. I mówię tu o tym cichym, częstym nieuświadomieniu dążenia do bycia akceptowanym i kochanym przez wszystkich. O wszystkich próbach dopasowywania się, o tym, żeby zawsze mówić to, co wypada, zachowywać się tak, żeby nikogo nie zranić, nie skrzywdzić, żeby ktoś się nie obraził. Być miłą, uprzejmą i lojalną. Lubić wszystkich i żeby wszyscy mnie lubili. I mój partner kiedyś powiedział mi, wiesz co, ja nie znam osoby, która by cię nie lubiła. I to pewnie prawda, ale wiesz co? Ja wtedy myślałam, że to jest jakieś takie, wiesz, coś, co mi schlebia. Daje mi poczucie bezpieczeństwa, przynależności do grupy, a nawet poczucia dumy, bycia taką wyjątkową. Tylko że w pewnym momencie zdałam sobie sprawę, że coraz mniej wiem, kim tak naprawdę ja jestem. Byłam trochę jak kameleon. Zmieniałam się, żeby pasować. Wklejałam się w każde towarzystwo, każde środowisko, każdy klimat. Naprawdę nie było dla mnie grupy, do której ja bym się nie dopasowała. Ale pewnego dnia poczułam wewnętrzną pustkę i smutek, bo moje ja zostało przyćmione przez to, co chciałam, żeby inni we mnie widzieli. I wtedy zrozumiałam coś bardzo ważnego. To nie były potrzeby dorosłej kobiety. To były potrzeby mojego wewnętrznego dziecka, mojej małej Beatki. Tego dziecka, tej dziewczynki, które kiedyś czuło się niezauważone. Może nawet krytykowane, porównywane, odrzucane. Było jakieś niedość. Dziecka, które tak bardzo pragnęło być lubiane, kochane, że chciałam, żeby to inni we mnie widzieli kogoś fajnego, wyjątkowego. Ale te potrzeby dorosłej kobiety myślę, że dzisiaj są ważniejsze. Żeby zauważyć te potrzeby wewnętrznego dziecka, tego dziecka, któremu się należy dzisiaj to zauważenie. Dziecka, które pragnęło być lubiane, ale wcale nie musi się dopasowywać do wszystkich i do wszystkiego. Przecież ja dzisiaj, jako dorosła kobieta, nie muszę być lubiana przez wszystkich. I to jest naprawdę okej. Zobacz, dorosła kobieta, którą się dzisiaj stałam, to zna swoją wartość. Nawet wtedy, gdy komuś to się nie podoba. A tylko dziecko w tobie wciąż boi się odrzucenia. I jeśli to teraz właśnie do ciebie przemawia, porusza coś w tobie, to jest znak, że ty też słuchasz swojego wewnętrznego dziecka. I ono, wbrew temu, co myślisz, nie potrzebuje aprobaty innych. Ono potrzebuje twojej dorosłości, twojej miłości, twojego zaopiekowania. Z tej strony dorosłej, twojej uwagi, twojej bezwarunkowej miłości.
Jeśli czujesz, że nadszedł moment, by odzyskać siebie, to przestań się dopasowywać i naucz się kochać siebie bez warunków, absolutnie żadnych. Powodzenia!